Razem z nami, autobusami i tramwajami. Super konkurs Radia Manhattan i MPK Łódź. W każdy poniedziałek między 15 a 17 słuchaj Radia Manhattan i wygraj miesięczny bilet od MPK.
Szkolna promocja do plecaków Jan Sport. Portfel gratis. Najnowsza kolekcja Lee Wrangler tylko w salonach XL. Zapraszamy. Piotrkowska 78.
Ogłoszenia drobne.
Shania Twain, a z nami jest kto tam?
Tomek, witaj.
Tomku. Właśnie, dzwonek był? Był.
Był nowy sklep kosmetyczny na placu Reymonta 1.
Owszem. A w czym się specjalizuje?
W kosmetykach i dla słuchaczy i stałych klientów zawsze w soboty są konkursy.
Tak, ale w kosmetykach do...
Do pielęgnacji ciała.
Ciała. Do usłyszenia, dziękuję, nie rozłączaj się.